Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Czas na kolejny przystanek turnieju czterech skoczni, jakim jest Garmisch-Partenkirchen, inaczej Gappa. Niestety, jak widać, nie ma turnieju czterech skoczni, który był. Zniknął. Po raz kolejny gra zawiodła. Ale liczę chociaż te trzy konkursy uda się dograć, będzie jaka taką klasyfikacja i sumujemy, by poznać zwycięzcę z czołówką pierwszego konkursu, więc zaczynamy. Tylko belkę tam wyżej by były lepsze odległości, bo w rzeczywistości dla nas kwalifikacje poszły bardzo słabo. Wydawało się, że będziemy mieli tylko trzech Polaków w konkursie, bo Kamil i Olek nie najlepsze, ale też nie najgorsze skoki mogą być takie w konkursie, będziemy zadowoleni. Dawid Kubacki. Liczymy na pewno na coś więcej, ale na pewno na dużo więcej niż u Piotra Żyły, który tylko dzięki nieszczęściu Domena Prevca zdołał awansować do zawodów. Bo Krystian Katol zdyskwalifikował już nie aż tak młodego Słoweńca. 51 był zaś Maciej Kot, 54 Paweł Wąsek, więc patrząc, że są zmniejszone limity i my na nich korzystamy, to nie jest dobry obraz aktualnej sytuacji w polskich skokach. Ale zanim konkurs się rozpocznie, przypominam o zostawieniu subskrypcji z łapki do góry i komentarza, żeby podwyższyć trochę zasięgi. Więc rozpoczynamy drugi przystanek turnieju trzech skoczni. Pierwszy z naszych już teraz, Maciej Kot. Czy zdoła zakwalifikować się do konkursu noworocznego? 126 metrów prowadzi, potrzebuje Maciek. Nie najlepsze wyjście z progu, ale ciągnie swój skok, chociaż dość krótko. 113,5, aż 5 punktów za wiatr. To nie wygląda, jakby miał jakoś pewnie awansować, niestety. Ale nic nie jest takiego pewnego, ale zobaczmy skok młodego Kazacha Ili Mizernego. Rocznik 07 też zdyskwalifikowany. Zdyskwalifikowani powinni być Austriacy w Oberstdorfie za kombinezony i wszystko, i Niemcy, znaczy Wellinger, bo jednak rozdarty kombinezon to jest powód do dyskwalifikacji. A Ilja Mizerny ładnie szybuje na zeskokiem, 120 metrów przekroczył. 116 skoczył w kwalifikacjach, tutaj dobre czwarte miejsce, raczej pewien już awans. Bo te 120 metrów to jest taki punkt, który po prostu daje zazwyczaj awans w aktualnych skokach. Teraz trochę dłużej poczekamy na kolejnego z naszych, bo to jeszcze trochę względem poprzedniej zimy. I teraz Olek Zniszczoł, jak wygląda sytuacja Maćka Kota? Jest ostatnim zawodnikiem, który się zakwalifikował, więc Olek też musi podobnie, ale my liczymy na więcej, niech odda podobny skok jak skacze, czyli ponad punkt konstrukcyjny. Aleksander Zniszczoł.
Nie najlepsze wyjście z progu, ale leci dość wysoko, dzięki czemu przekracza 115 metr. Nie, 113,5, czy punkty odjęte jest? Awans na pewno pewniejszy niż Maćka, bo jednak nie miał aż takiego dobrego wiatru, skok też dalszy. I wyprzedza minimalnie, więc nasi skoczkowie będą mieli dość mocnych rywali niestety w parach. Kolejny z naszych Paweł Wąsek. Najmłodszy z kadry, co pojechał na turniej, średnia ponad 32 lata. Takiego czegoś nie powinno być w skokach, ale Paweł Wąsek. Nie, niestety tutaj powiedzmy dyskwalifikacja Pawła. Nie awansował tu, to i tu może być <laughs> zdyskwalifikowany. I nie wystąpić w noworocznym konkursie i tak ma na ostatnią notę. Niestety. Ktoś się okazał jeszcze gorszy. Też zdyskwalifikowany, powiedzmy. No i teraz Kamil Stoch. Jedyna nasza nadzieja w turnieju. W ogóle Paweł Wąsek dał niezły skok w Oberstdorfie, ale on skacze cały czas to samo. Bez żadnego błysku. Jak skoczy Kamil? Trzymajmy kciuki za naszego mistrza. Nie najlepsze wyjście z progu, ale ciągnie swoją próbę i osiąga w okolicach punktu konstrukcyjnego. Podobny skok do tego sprzed 2 lat. To też pogłębił kryzys Kamila, niestety. 27 miejsce, nie będzie rozstawiony, ale też nie będzie miał jakiejś złej pozycji tragicznego rywala nie do pokonania. Jak na razie kwalifikacje słabe, trzech naszych jest, więc jeszcze jeden wyrównać konkurs. I jak skoczy Piotrek? Piotr Żyła 144 metry po radzie, ale my się ukontentujemy 115-metrowym skokiem. Piotr Żyła. Średnie wyjście z progu, ale leci wysoko Piotrek. Podobny skok do tego, co oddał Kamil. Trochę krótsze, 1,5 metra. I 38 nota. Rozstawiony również nie będzie. Nie, żadnego z naszych raczej nie będzie rozstawionego. Chyba że Dawid odda niespodziewanie dobrą próbę. Trzymajmy kciuki za Dawida. Wiatr pod narty jest, tylko musi go wykorzystać. Dawid Kubacki. Jest dobre wyjście z progu Dawida. Leci wysoko nasz doświadczony skoczek. Czwarty dwukrotnie w Pucharze Świata. 140,5 metra, tylko punkt odniesie wiatr i wskakuje na trzecie miejsce. Tak, mamy skoczka rozstawionego i to naprawdę będzie miał dogodnego rywala, z którym wypada wygrać. Więc możemy powiedzieć, że jest spora szansa na chociaż jednego Polaka w serii finałowej. Wygrywa kwalifikację Ryo Kobayashi, drugi w Oberstdorfie. I do konkursu noworocznego awansowała piątka Polaków, więc lepiej niż w rzeczywistości. Nie, nie, Dawid będzie z Sundalem, więc szkoda, że nie z Maćkiem, bośmy mieli pewność Polaka, tak to wszystko może się wydarzyć, więc rozpoczynamy konkurs. Jaka będzie sytuacja przed skokiem pierwszego z naszych? Dość późno. Chcielibyśmy tak, by w rzeczywistości tak w konkursie, nie w systemie KO, nasi skakali tak późno. A jest to Kamil Stoch dopiero po 26 skokach.
Czy doszło do jakiejś sensacji? Giovanni Bresadola 135 metrów, dobra próba. Erik Benschow też dość wysoko. A prowadzi Anže Lanišek przed Forfangiem i Renem Nikaido, który skacze z konkursu na konkurs coraz lepiej. Znaczy Forfang jest ex aequo z Laniszkiem. Ale teraz Kamil Stoch. Trzymajmy kciuki za naszego już doświadczonego, drugiego pod względem wieku naszego zawodnika. Ile skoczy Kamil? Nie będzie to jakiś dobry skok w wykonaniu naszego mistrza, niestety. Pewnego pułapu nie przekroczy, 117,5. Podobnie jak w Oberstdorfie będzie to bardzo daleka pozycja na koniec. No nie leży ten turniej tutaj Kamilowi. Na szczęście w rzeczywistości jest lepiej i oby było cały czas. Kolejny z naszych Piotr Żyła, Kamil jedynie Ilię Mizernego wyprzedził. Ale Stefan Kraft katastrofa. Obok Kamila. A ile skoczy Piotrek? Trzymajmy kciuki naszego już weterana, najstarszego polskiego zawodnika, Piotr Żyła. Chyba ciut lepsze wyjście z progu niż Kamila. Skok niedużo lepszy. 123 metry, 2 punkty odjęte za wiatr i jest 21. Czy wejdzie w serii finałowej? Raczej nie. Czy można mieć nadzieję? Można, bo choćby taki Eetu Nousiainen wszedł, a Gregor Deschwanden niestety zrobił swoje, chociaż też w jakimś najlepszym stylu. I czas na kolejnego z naszych prowadzi Marius Lindvik, a teraz Olek Zniszczoł kontra Clemens Aigner. Ciekawa para z Pucharu Kontynentalnego. Olek nam pokazywał, że potrafi z nim wygrywać. A jaki skok odda teraz? Aleksander Zniszczoł. Nie jest to dobre wyjście z progu i podobna próba do tej z kwalifikacji. W okolicach 120 metra. 119, 3 punkty za wiatr. Dopiero 33 pozycja. Jak na razie najgorzej z naszych Kamil. Zostało nam tylko dwóch zawodników. Dwie nadzieje na serię finałową. Jest dość słabo. I to nawet bardzo słabo można powiedzieć. Bo Clemens Aigner nie pomógł zbytnio. Skoczył 135 metrów. Ładna próba Clemensa, doświadczonego już Austriaka. I teraz na belce siada Maciej Kot. Tutaj jedyna nadzieja na osiągnięcie dobre w turnieju. Ile skoczy Maciek? Trzymajmy kciuki naszego już doświadczonego, <laughs> trzeba to powiedzieć, skoczka. Piąty w Pucharze Świata, raz mu się zdarzyło, ale niestety tu nie jest rozstawiony. I 117,5 metra, podobny skok do Kamila, tylko punkt odjęty. Nie będzie Maćka Kota w serii finałowej. Więc pozostał nam jeden zawodnik i oby oddał skok podobny do tego z kwalifikacji. Dawid Kubacki. 114,5 metra prowadzić potrzebuje Dawid. Ma dobre warunki, musi dobrze wyjść z progu. Trzymajmy kciuki za Dawida.
Jest dobre wyjście z progu naszego bardzo mocnego zawodnika. I skacze 135 metrów, 5 punktów za wiatr. Jest przyjemna 11. pozycja, dobra do ataku i dobra do obrony. Z takiego wyniku jesteśmy naprawdę zadowoleni, patrząc na cały sezon, bo 11. pozycja to jest najwyższy wynik Polaka w tym sezonie, a był to Piotr Żyła w Klingenthal. A zobaczmy jeszcze skok Fatiha Aripcioglu, nic nam nie szkodzi. A Turek jak na razie nie startuje teraz na razie w turnieju, bardzo słaby sezon. Wydawało się, że będzie się liczył w tym sezonie, podobnie jak Władimir Zografski, który odpadł w kwalifikacjach. Niestety, zwycięzca tego Grand Prix nie jest w najwyższej formie. Jak skoczy Fatih, daleki skok Fatiha Aripcioglu. Zakręcił w okolicach Dawida, 136 metrów, tylko 2 punkty za wiatr i jest czwarty! Rewelacyjny skok dość doświadczonego już Turka. Bo jednak trochę lat na tej arenie międzynarodowej jest. Może nie tyle, co był Samet Karta. I czy wygra Ryoyu tą parę? Tak, wygrał Ryoyu, ale nikt się nie spodziewał raczej, że para Ryoyu i Ipcioglu będzie najmocniejsza. Słoweńcy ładnie, 4 w dziesiątce. Kto się spodziewał takiej formy Słoweńców też po tym lecie? Raczej nikt. 14 Dawid musi zaatakować. Strata do 12 Lai jest minimalna. A do Geigera też nie jest taka duża. Nawet atak, bym powiedział, na piąte miejsce Fatiha Aripcioglu jest możliwy. A Dawid musi oddać bardzo dobrą próbę. Piotrek, nawet gdyby nie było systemu KO, to też by nie awansował, ale można liczyć nawet konkurs do udanych, do 30 mu niewiele brakło, do bycia lucky loserem też bardzo mało, 30 punktu. Olek Zniszczoł 39, czyli klasycznie Maciej Kot 42, to byłby jeden z lepszych wyników, ale Kamil. Niestety skoki Kamila są do poprawy i to znaczącej. Czas na serię finałową, którą rozpocznie tu Nousiainen i zobaczymy skok już nie młodego Fina. Pierwsze punkty w 2017 roku w Titisee Neustadt. Później zapunktował jeszcze chyba w Oberstdorfie na lotach i później dopiero w Lahti. A tutaj będzie piękny skok Eetu Nousiainena. Leci wysoko i to jest... A, wydawało się, że będzie pod HS, a tutaj 136,5 niewiele lepiej niż Fatih, który leciał znacznie gorzej. Ale o ile pozycja awansuje Finn, przekonamy się już niedługo. A my teraz wyczekujemy na Dawida Kubackiego. Jest jedyny Polak, co się dostał do serii finałowej. Potrzebny jest na pewno daleki skok. 135 metrów to jest takie minimum, które oczekujemy po Dawidzie, ale patrząc na sytuację, będziemy zadowoleni z czegokolwiek. Dawid Kubacki! Trzymajmy się naszego mistrza świata! Znowu dobre wyjście z progu, to będzie udany konkurs Dawida Kubackiego. Jest to daleka próba. Atak na podium, czyżby? 147 metrów, 7 punktów za wiatr, jest, wychodzi na prowadzenie Dawid Kubacki. Kto się spodziewa takiego występu naszego, już trzeba powiedzieć weterana jednak, bo jednak to chyba jest trzeci najstarszy skoczek, bo Maciek czwarty.
I oni stanowią sile naszej kadry. Kto się tego spodziewał? Dawid na prowadzenie, jak się potoczy do końca. Nikt nie wyprzedził Geiger. Forfang jest na szóstym miejscu, Dawid Kubacki, więc dobrze. Z małą stratą do podium. Może i w turnieju się nie liczy, ale łącznie może z takimi skokami udałoby mi się zdobyć jakąś szóstą lokatę w turnieju, siódmą. Co już by na pewno polepszyło sytuację naszej. Więc wygrywa konkurs Ryoyu, a wręcz go dominuje. Przed Lindvikiem, Forfangiem, Kosem. Kubacki szósty po naprawdę genialnych próbach. Trzy genialne próby, patrząc na mizerię w wykonaniu reszty pozostałych naszych zawodników, to jest coś niesamowitego. Dawid tutaj pokazał, że będzie się liczył cały czas, że nie odpuści. Etno nim tak super próby tylko na 23, ale spadek Fatiha wystraszył się, można powiedzieć. Chociaż też walczył, nie było medale Igrzyskach Europejskich, też nie chodziło, a wygrywa Ryoyu przed Mariusem Lindvikiem i Forfangiem. Nasi będą skakać w Innsbrucku dość wcześnie w kwalifikacjach. I jeszcze mam pytanie do was. Jeśli ktoś to ogląda teraz, niech napisze komentarz, czy takie pasuje, czy może na przykład, bo myślę, że w turnieju polskim przetestować inną opcję, typu każda seria osobno wstawiona. Krótkie odcinki, a będzie więcej. Będą kwalifikacje, kwalifikacje, konkurs i konkurs. Jakoś tak oby to było. Więc napiszcie, co o tym sądzicie. Oraz zostawcie tą łapkę do góry, niech będzie ładniej. Teraz pytanie, czy się chociaż to załaduje. Znaczy załadować to się raczej załaduje, tylko czy potem Innsbruck się włączy. To jest raczej ważniejsze pytanie. A jak nie, to po prostu mamy tak konkursy. Bo co innego zrobić. Pucharze Narodów. Bo tylko to możemy sprawdzić. Zajęlibyśmy szóste miejsce. Bo naprawdę ten konkurs byłby naszym najlepszym w tym sezonie. To jest najśmieszniejsze, że Polska tak sobie średnio radzi. Więc życzę wam wszystkim wszystkiego najlepszego z okazji nowego roku. I żeby był lepszy niż poprzedni. Więc cześć!